Witam w kolejnym filmie. Ja właśnie wyjeżdżam z Chwaszczyna, a wjeżdżam do miejscowości Karczemki. Tutaj skręcę w lewo. A, nie skręcę. Jednak czerwone. Bardzo krótko. O, i już zielone. Widzicie, jak to zsynchronizowane wszystko jest. Wręcz powiedziałbym idealnie. Dobra, jestem w Karczemkach. I co tu chciałem wam pokazać? Chciałem wam pokazać jedną rzecz. Że jadąc sobie tutaj tą drogą, którą właśnie jadę, to jest taki skrót między... Znaczy skrót. Można to traktować jako skrót, bo jak ktoś by chciał jechać z Wejherowa, nie wiem, w stronę Kościerzyny czy Żukowa, no to nie musi dojeżdżać do ronda w, w Chwaszczynie. Yy, można ominąć sobie tędy korek, który jest często na tym rondzie. A widzicie, to jednak nie Karczemki. Karczemki tu się kończą i to jednak będzie na terenie Chwaszczyna. Chciałem wam pokazać taką, yy, taką jedną rzecz, która jest dla mnie bardzo dziwna. Dla mnie to jest taki trochę absurd, bo skończył nam się teren zabudowany i mamy taką drogę przez las. Teraz. Nie, tu dopiero się kończy teren zabudowany, sorry. I mamy drogę przez las. No i mamy ograniczenie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Mam nadzieję, że to widać. No i jedziemy, jedziemy sobie tą drogą przez las. A dlaczego to jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Ciężko powiedzieć. Może dlatego, że pola, lasy, zwierzyna, ale nie, no bo przecież poza miastem w różnych, w wielu miejscach, jak nie wszędzie, no to jest ograniczenie na krajówkach siedemdziesiąt do, no a czas, znaczy w większości chyba dziewięćdziesiąt, a czasami siedemdziesiąt. No i jedziemy sobie tutaj pięćdziesiąt. Ale jak już dojedziemy do tego Żukowa i będziemy wracali z powrotem, nie wiem, do Chwaszczyna, czy do Karczemek, czy do Wejherowa, czy do Szemuda, no i skręcamy sobie tutaj przy fotoradarze. No to zaraz wam pokażę, jak jest w drugą stronę. Tutaj sobie zawrócę. No i jak już pewnie widać, jest koniec terenu zabudowanego i możemy sobie przycisnąć do siedemdziesięciu zamiast do pięćdziesięciu. No i ja tego trochę nie rozumiem. Może ktoś rozumie sens takiego ograniczenia, gdzie w jedną stronę mamy pięćdziesiąt na godzinę, a w drugą siedemdziesiąt na godzinę. Może ja po prostu nie wiem, może ma to jakiś ukryty sens. Może mi się uda nagrać jeszcze trochę więcej absurdów drogowych.
Oczywiście to będą absurdy z mojego punktu widzenia, a w komentarzach czekam na wypowiedź w sprawie tego, co właśnie, w temacie tego, co właśnie pokazałem. I może ktoś wie, o co tu chodzi. A tymczasem się żegnam i do następnego.